Jakiś czas temu założyłem się z kumplem, że na geotechnice zrobię film, co, który przekroczy milion wyświetleń. No i to jest właśnie ten film, także wiecie, co macie robić. A wracając, mamy przelot jeden do dwóch metra. Piaski drobne plus średnie do metr trzydzieści nawodnione. I tu jest, no to jest glina piaszczysta przewarstwiona piaskiem gliniastym i przewarstwiona też piaskiem nawodnionym. Oczywiście tutaj z tej strony już pobierałem do woreczkowania, żeby nie było. Wszystko to są stany twardoplastyczne. W glinie wychodzą dwa, w piasku tylko kuleczka. I różnica pomiędzy pozostałymi pięcioma otworami jest, otworami jest taka, że tam daleko jedynka, dwójka i trójka miały piaski gliniaste na granicy z piaskami. Taka strefa przejściowa w postaci piasków gliniastych w stanie plastycznym. No i tam przy płocie, przy jedynce, dwójce to było dwadzieścia centymetrów, w trójce było czterdzieści, a w czwórce przy płocie z tej strony w ogóle tego znowu nie było. No i mimo że plastyczne grunty, to no to lepiej by było, jakby były też i tutaj, najlepiej porówno, bo tak to nam to wszystko będzie bardzo nierówno osiadać. No i tutaj dalej piątka bardzo podobnie jak tutaj, ojej, tutaj w szóstce. O kurde, a co tu się temu tej sośnie stało? Jakie kurde bulwy. Heh. Jakby miały się gremliny z tego wykluć. Dobra, wiercimy do czwartego metra.